Siemaneczko, z tej strony Anton, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na serii Atlas Polski. Gramy oczywiście na swojskich polach, mapa autorstwa pana VenTuriO, ale się bujam tutaj nieźle. Oczywiście znajdziecie link do tej mapy, oczywiście znajdziecie w opisie. Lecimy sobie z następnym odcinkiem, jak widzicie mini ładowarką sobie brykamy tutaj w stodole, ponieważ musiałem troszeczkę tą pszenicę podepchnąć, ponieważ dzisiaj lecimy sobie z następną akcją na polach. Będziemy mucić owies. Chciałbym od razu z pola pojechać i sprzedać ten owies, ale może być taka sytuacja, że będzie troszeczkę za dużo tego owsa. Może być taka sytuacja, tak więc no tutaj zrobię miejsce. Oczywiście można by też w zbiorniku w kombajnie przytrzymać ten owies. Bo tak mi się wydaje, że może troszeczkę być za dużo tego owsa. Tutaj mam owies za polem, nie wiem czy to widać, tutaj przez bramę może widać było. No niby jest taki kawałeczek, niby jest, tutaj tak mało wygląda, że jest tego owsa. Ale uwierzcie mi, za stodołą jest jeszcze więcej. Obornika jest dużo, no ale jeszcze poczekamy, bo jeszcze rzepak będziemy musieli zebrać. Za jutro chyba będzie deszcz padał, podejrzewam, że ten rzepak jutro albo dzisiaj, bo w sumie jest rano, dzisiaj powinien być już, w sumie on, nie wiem dlaczego, już powinien być ten gotowy do wymłócenia. A więc akcja z obornikiem jeszcze poczeka. Tutaj sobie najprawdopodobniej New Hollandem dzisiaj będziemy, bo będę musiał podłączyć dwie przyczepy. No i zaczniemy od kombajna. Kombajn jeszcze będę musiał odłączyć mu tutaj header. Wałek jest, dobra, trzeba wałek mu ściągnąć. Wałek mu ściągniemy i podłączymy pod ten header. Całe szczęście, że ten rozstelmasz tu jest, on jest króciutki. Takie mam wrażenie, że jest bardzo krótki, jak na kombajn, co nie? Bo jakiś większy... O kurczę, nie odłączyłem headera, tylko ten wałek mu podniosłem, ten odczepiłem, ale się wystraszyłem, mówię, co jest? Ja, aż się wystraszyłem. No nieźle. Tutaj się skupiłem się na tym, że on jest taki krótki. Nie, ale całe szczęście, że jednak ten kombajn kupiłem, naprawdę. Bo no jakbym jakiś tu większy kombajn, a kusiło mnie, żeby po prostu większą tutaj akcję zrobić, bo duże gospodarstwo, ale tak sobie później mówię, gdzie ja tym kombajnem wjadę? I rzeczywiście, to było dobry pomysł, bo tutaj troszeczkę jest ciasnawo i ten kombajn, powiem wam, że ledwie coś się mieści. I chyba, kurczę, zrobiłem błąd, bo teraz się zastanawiam, którędy pojadę. No teraz tak, i tak będę musiał wyjść z kombajna i tak, bo z jednej strony mam ten Muszę przez główny, chyba przez główny wjazd będę. Tylko że tam stodoła jest otwarte wrota i będę musiał też wyjść. Dobra, podłączymy. Tutaj wałka nie będziemy podłączania ani przewodów, dopiero na polu sobie podłączymy. Niesiemy ten headerek i teraz tak, żebym ja się tu nie rozwalił. Dobra, cyk. Pole jest z owsem, jak widzieliście, niedaleko, ale dojechać tam to jest troszeczkę... Teraz tak, trzeba tutaj będzie uważać, żeby... Uwaga, tutaj nie zahaczyć. Dobra, przejechaliśmy. Tutaj bliżej binów przejedziemy, żeby tego drewna nie zahaczyć. Dobra, przejechaliśmy. Dobra, elegancko. Nie, tutaj te wrota nie są aż takie... O panie! O, oj się zdziwisz. Jakie... Oj, bo zaraz... Nie, dobra. Nie, no tak wygląda, tylko tak dziwnie. Dobra, lecimy. Nie, było tam dosyć dużo miejsca. Lecę sobie z tym. No liczę, że będzie dosyć ładnie mi to sypnie. Z kukurydzy było całkiem fajnie. Z kukurydzą było całkiem fajnie, z burakami. No nie wiadomo, ale podejrzewam, że tam teściowa nieźle zbierze. Dobra, opuścimy go i podłączymy mu jeszcze wałek, przewody. Tak to nie będzie chciał mucić. Dobra, wałeczek, pyk, przewody. Dobra, elegancko. Teraz powinno być ok. Tylko jeszcze tak. Będziemy musieli go ustawić na słomę. Teraz ma sieczkarnię włączoną, tak? Dobrze mówię? Okej, teraz, no właśnie. No, dokładnie, bo była sieczkarnia odpalona. No i lecimy sobie powolutku. Najpierw sobie objadę te pole dookoła. Ja te pole już znam. Wiem, że tutaj są pewne problemy. Znaczy, one jest dosyć takie... No tutaj z tej strony jest wąskie, takie na raz, że, znaczy na dwa razy, żeby przejechać. Drzewa są, słupy z boku, słup jest jeden na polu. To pamiętam, że jak nawoziłem, to się rozwaliłem o ten słup. <laughs> Tak więc pamiętam to dobrze. No i są też na miedzach. Z jednej strony drzewa, tutaj i z drugiej strony, o tam są też drzewa. I do samego końca jak dojeżdżam też stoi drzewo, później będzie ciężko też tam nawrócić, wymanewrować, bo las się zaraz zaczyna, znaczy las. Tam jedno takie duże drzewo stoi, tak więc... O kurcze! Ja się zakopał aż. Nie, czekaj. O właśnie, bo tu jest ten modyfikacja, ale przyrżnąłem tym headerem. Nówka funkiel już załatwiony. W ogóle ostatnio jakiegoś pecha mam. Na każdej serii, co jakiś nowy sprzęt kupię, to zaraz rozwalę go. Dobra, jakoś się udało przejechać. Dobrze, tu, no tak jak mówiłem, tu jest dosyć tak trudnawo. Nie wiem, dlaczego ten rzepak mi jeszcze nie... No dobra, damy mu jeszcze szansę. Jutro ma deszcz padać. No zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że to wszystko będzie to elegancko. Owies już jest. Rzepak dojdzie. Zostaną mi ziemniaki. Ziemniaków jest dosyć dużo. Też było... Wczoraj opryskiwałem je. Znaczy ostatnie nawożenie było.
I elegancko wygląda to. Zresztą po drugiej stronie tego pola są ziemniaki, zaraz wam pokażę. Ja właśnie o tym drzewie mówiłem. Teraz tak, tutaj wjedziemy. Dobra, wyłączymy sobie, podniesiemy. Oj, podnieś. Jak tutaj wjechać? Dobra, wjedziemy sobie do lasu, bo tutaj widzę, że można wjechać trochę do lasu. Cofniemy. O, a kurczę, akurat coś zobaczysz, Anton. Bo w tych lusterkach też tak za dużo nie zobaczysz. No dobra, ale jesteśmy na drodze. Dobra, okej. I tutaj będziemy mogli pojechać. Dobra. Tutaj sobie spróbujemy wjechać, żeby się nie przytrzeć maszyny. Bo już dzisiaj wystarczająco ją zdemolowałem. Dobra, elegancko. Na wprost widzicie te duże pole, to są ziemniaki. Tylko nie wiem, jak ja będę je zbierał. Ten kombajn jest czterorzędowy, ale... No nie wiem, bo tutaj na miedzy jak sadziłem, jak ja sadziłem? A nie, no jak sadziłeś, no to nie było problemu, a teraz ze zbiorem może być problem, bo tutaj drzewa są. Widzicie, drzewa i chyba słup jest też wstawiony, tak więc no nie wiem. Zobaczymy, to będziemy na jesień się tutaj męczyli. Na razie coś się... Nie no, podejrzewam, że będzie ok. Nie będzie aż tak źle. Okej, elegancko. Możemy tutaj pocisnąć. Tutaj w tą stronę nie będzie aż tak źle. Szkoda, że nie mam tej modyfikacji. No, bo zobaczcie, sypie mi się. Nie, no to ile to może być? Fajnie, żeby była jakaś podziałka. Tutaj jest jakiś taki komputer, ale tu nic na tym nie widać. Żeby była jeszcze ta modyfikacja. Trzeba chyba, bo to jest, wiecie, taka podstawowa wersja. Tu nawet nic nie piszczy za bardzo. Jest tylko jedna taka gałka i nic więcej. Nawet nic nie piszczy, że się coś tam na wrzut, na ten, że już jest ten w zbiorniku wystarczająco. Muszę przez ten wziernik patrzeć. Ale elegancko. Cyk. Dobra, i tutaj się spróbujemy wjechać. Zobaczcie, tych ziemniaków naprawdę jest nieźle. Jest dobrze, że mam taki duży kombajn, bo tak sobie mówię, kurczę, jakbym jakąś Annę miał. Albo kopaczką miał tu robić, ja cię kręcę. Jeszcze po wczorajszym mnie plecy bolą. Bo jednak przy tych burakach troszeczkę, no w sumie niedużo tam było, ale człowiek nieprzyzwyczajony to zawsze tak, nawet takie pochodzenie, to pomachanie troszeczkę tą haczką to już dało dużo. Okej, to sobie od razu przelecimy i tylko, że zmienię sobie jeszcze widok kamery, bo nie chciałbym tutaj jakichś, dobra, mijaków pozostawiać, bo tu jest tak zrobione, że na dwa przejazdy. Idealnie na szerokość tego headeru, tylko trzeba, wiecie, tak w miarę się spiąć, żeby to zadziałało. Dobra, i elegancko sobie pierwszy raz przejechaliśmy, no i tutaj akurat wystarczy. Teraz pójdę, podepnę sobie przewody, szczepię sobie przyczepy, tylko tak. Na razie to ja kombajn sobie, poczekajcie, dobra, nie wiem, to już nie będziemy dalej jechać. Postawię sobie ten kombajn tutaj na polu z tym.
Po kukurydzy. Tutaj będzie obornik dawany. A, gnojowica najprawdopodobniej. Zobaczymy, ile tego obornika będzie. To nigdy nie wiadomo, jak to będzie dużo, nie? Rura się otwiera. O, w lusterku widzę. Dobra. Idziemy sobie teraz przyczepki jakieś ogarnąć. Tak jak mówiłem, chciałbym od razu polecieć ze sprzedażą, ponieważ ten owies mi do niczego nie będzie potrzebny. Ja mam troszeczkę tej pszenicy, jeszcze w ogóle pszenicę trzeba będzie też sprzedać. Bo mam, co prawda widzieliście, to podgarniałem, to wystarczyć mi powinno dla świń. Dobra, teraz tak, tego sobie zostawimy tutaj. Tą czwórkę będziemy musieli odczepić i zaraz zobaczymy, tu jest ta większa przyczepa. Dobra, elegancko. Dobra, to czwóreczkę sobie odstawimy. Bo przecież czwórka, no nie chcę ryzykować, może nie dać rady i co mi wtedy będę musiał, kurczę, gonić czas jeszcze jak się gdzieś zakopię na tym polu. No tak jak mówiłem, a jutro deszcz będzie padał. Ja jeszcze chciałem dzisiaj jeszcze słomę sprasować. Nie wiem, czy odcinek bym taki robił? Chyba tak, no dlaczegoż by nie, nawet można by zrobić sobie taki odcinek sprasowania słomy. Dobra, to zostawimy ten ciągnik tutaj. Beczka. Beczka brudna, ale przetestowana, działa. Dobra, tutaj platformę jeszcze bym potrzebował, jakąś platformę do przewozu. Czekajcie, jeszcze muszę odczepić. Do przewozu bel, bo nie mam takiej, a w sumie jak widzicie... Czekajcie, przewody najpierw. A jak gdyby nie było... O kurczę, nie mogę odczepić przewodów, co jest? Dobra, odczepiło się. No a jakby nie było, to jednak troszeczkę jest tutaj. Tych beli trochę będzie. Co prawda mam tylko i wyłącznie na ten. Na tym owsie, ale w następnym sezonie być może będzie tutaj trochę więcej odcinków, to może jakieś większe pole sobie dokupimy, ale powiem wam, że no tak ciężko tutaj prowadzić taką serię, gdzie bym się jakoś mocniej musiał rozwijać i dokupować większe sprzęty, no bo z większym sprzętem ciężko tu w niektórych momentach dojechać. Na przykład z siewnikiem takim większym, no to ja próbowałem, to nie można było nigdzie go nie można było postawić. Do stodoły, to takie składane 6-metrowe, no to nie wiedzie, bo za wysoki jest. W ogóle w bramę to 4-metrowy, taki nieskładany, to też nie wiedzie. Więc tylko na 3-metrowych mógłbym lecieć tutaj. Dobra, zepniemy sobie go. Przewody. Tak. I lecimy.
Tutaj podepniemy i chyba taki zestaw wystarczy. Będę musiał bramę chyba otworzyć, bo nie będę miał miejsca, żeby cofnąć. Jest tutaj dużo, fajnie, to bardzo mi się podoba na tej mapie, że jest bardzo dużo różnych wjazdów. Tych bram jest dużo naprawdę. To może to jest ten duży plus, bo tak to by było ciężko tutaj manewrować rzeczywiście. Dobra, to sobie podłączymy. Mam nadzieję, że mi się to jakoś uda. Czekajcie, tak będę chciał patrzeć, bo w przeciwnym przypadku mogę nie podłączyć. Dobra, chyba jest ok. Dobra, polecimy. Podłączy się tu w ogóle? A, całe szczęście. Przewody? Ciekawe, czy się z przewody. O kurcze, normalnie. No ale wiadomo, to jest dobra przyczepa, to jest dobra przyczepa. Tutaj przypadku nie ma na tej serii. Elegancko to wygląda. I lecimy sobie na drugą stronę. Dobra, będziemy musieli na drugą stronę polecieć. Albo tutaj mam z tyłu miejsce, gdzie... O, tutaj ziemniaki i mam miejsce na kopcowanie. Nawet tam jeszcze trochę ziemniaków zostało. W starym kopcu, tylko tak. Nie wiem, jak ja tutaj przejadę. Czekajcie, będę musiał tutaj znowu sobie otworzyć, bo nie wiem, czy ja wyjdę. O, tu jest otwarte, całe szczęście. No ale jest ciężko tutaj. Troszeczkę trzeba kombinować, tak więc takiej dłuższej serii to chyba raczej nie planuję tutaj, bo wiecie, taką serię, gdzie by się gdzieś rozwijać, czy coś takiego. Tak jak mówię, tutaj by było trochę trudniej. Z racji tego, że no jest trochę ciasnawo w niektórych miejscach. Dobra. Teraz tak. Coś w ogóle z tym lusterkiem jest nie teges w tym ciągniku. Dobra, a może ustawienie grafiki mam takie? Nie, no powinny być wszystkie lusterka. Nie wiem dlaczego. A może coś tam znowu grzebałem przy grafice? Chociaż nie, ona zawsze jest na full tutaj ustawiona. No dobrze, lecimy sobie pierwszą przyczepę zasypiemy. Ciągniemy tylko tyle. Okej. No i chyba zostawimy sobie. Nie, pojedziemy tam, postawię go na poprzeczniaku i będziemy sobie dosypywali, bo... Chociaż nie wiem, poczekajcie, może lepiej na polu gdzieś, na drodze go zostawić, bo jak on mi gdzieś się zakopie, to później nie wyjadę już z tym. Wiecie co? Chyba tego owsa tak dużo nie będzie. No teraz przecież ta przyczepa jest potężna, chyba 17 tutaj. Tak? To jest ta 17? Czy 15? No to spokojnie. Ale wiecie, no myślałem, że zawsze jak wyjeżdżasz, to masz tą nadzieję, że to naprawdę będzie bardzo dużo tego owsa. No i objechałem dookoła, no i nie ma aż tak dużo. No ale dobra, zobaczymy. Niemniej jednak lepiej postawić ten ciągnik tam na drodze, bo tutaj nie wiadomo jak to będzie. Czy ja później podjadę pod tą górkę, jak będę chciał wyjechać do elewatora, tak więc nie wiem. A jak tutaj na drogę wyjadę, to jest trochę twardziej. Ale tej słomy tutaj nawyrzucało! Ja cię kręcę, no. Dobra, tu elegancko sobie staniemy. Też jest trochę pod górkę, no ale na drodze to powinien ruszyć.
Elegancko. Idę sobie teraz tak po kombajn. Jeszcze tak wyłączymy ten ciągnik. Idę po kombajn i zaraz tutaj wracamy, bo tutaj... Oj nie, trochę jest tego. Patrzcie, chwasty są. Chwasty, kurczę, no. Jak to jest, że chwasty takie małe? Niedawno musiały wyrosnąć. O, teraz już prawie pełny zbiornik mam. Objechałem to, może tak, nie wiem, może przy tych miedzach tak słabo było, a teraz tutaj mi trochę lepiej sypnęło. Bo już, zobaczcie, znowu zrobiłem drugie kółeczko i proszę bardzo, pełny zbiornik, elegancko. No to w sumie okej, cieszę się bardzo, bo na początku tak mi się wydawało, że to nie będzie zbyt wiele. Dobra, ale nie, tylko wysypujemy na pierwszą przyczepę, bo może być nawet taka sytuacja, że ja sobie jeszcze pszenicę bym wywiózł. To w sumie fajnie by było. No ale może pewnie będzie coś takiego, że na drugą też będę musiał trochę wrzucić i już nie będzie tak elegancko. Zbiornik jest ile? 5? Nie, 4,5. 4,5 tysiąca w tym modelu ma. Chyba tak, 4,5 tysiąca, tak więc. No już powiedzmy, że wcześniej wysypałem 4, teraz 4,5, to jest 8,5. Ja wiem. Może i się uda, poczekajcie. Jeszcze to zostało. No ciężko, ciężko mi powiedzieć. Dobra, lecimy sobie. Złożymy rurę i lecimy dalej. Jeszcze światełka te wyłączymy, bo niepotrzebne nam są, żeby tutaj hałasowało. Znaczy hałasowało w tym sensie, że... Czekajcie. W ogóle ten chwasty, no ale te chwasty to już na tym etapie to nie są, już tam chyba nie rzutują, co nie? Ale widzę, że mi wyszły te chwasty, na samym końcu dopiero. No ale to tak trzeba było wcześniej. Znaczy to już ten owiec był wcześniej gotowy, nie? No ale wczoraj pomagaliśmy przy burakach, tak więc jak gdyby się dzień przesunął, no i wyskoczyłem jakieś tutaj chwasty, no ale widzę, całe szczęście nie ma tego aż tak dużo. No i teoretycznie nie powinno to mieć już żadnego wpływu na plon, bo już tak jak mówiłem, owiec już był dojrzały od 2 dni w sumie. Jak już kukurydzę muciłem, to już był dojrzały chyba, co nie? Nie pamiętam. Chyba tak. Bo tutaj troszeczkę inaczej jest to poustawiane. Dobra, pyk, elegancko. Na drugą stronę przylecimy. Ma kopyto jednak, mały kurczę, ale wariat. Znaczy, no wiadomo, że Claas by miał większą parę. No ale tutaj widzicie. Nie jest aż tak źle z nim, nie? Dobra, ogień. Fajnie, spodobał mi się. Tak na takie mniejsze szkoda, ale może właściwie to może by... Jak się zastanawiam, czy by go na inną serię tutaj, bo teraz właśnie się zastanawiam, na innej serii będziemy szukali nowego kombajnu i może coś takiego?
Chociaż nie, no tam to już raczej bardziej wydajny by nam byłby potrzebny. Ale dlaczego żeby nie? Może też właśnie coś z tej firmy też. Zobaczymy, zobaczymy. Zobaczymy, jak tam cenowo wyjdziemy. Pewnie tam będzie znowu jakiś użytkowany, jakiś stary kombajn na pewno będzie. Najprawdopodobniej, bo tam troszeczkę kasy może nie być na tamtej serii. Za dużo. Pewnie za hydrostatika będzie jakiś inny taki użytkowany kombajn. No ale żeby była trochę większa wydajność. Dobra, sobie wysypiemy to. Ile tutaj tego mamy? Podejrzewam, że na pewno będzie jedna przyczepa. Na drugą też będziemy sypać. Ale ile tego będzie? No to dowiecie się w następnym odcinku. W tym odcinku to wszystko. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście proszę o łapkę w górę i zapraszam na kolejny odcinek z tej serii. Pozdrawiam, Anton.